Cześć Wam! Kiedyś, kiedyś testowałem już latarki tak zwane szperacze, zresztą film jest dostępny na moim kanale. Tym razem postanowiłem kupić latarkę prosto z Chin przez apkę Temu. Nie reklamuję, ale wiadomka, że jest taniej, jak nieznacznie taniej. A jeśli jesteś nowym klientem u Chińczyka, to są promki, obniżki, czarne piątki cały rok, więc skorzystałem. Zatem zapraszam do obejrzenia mojej opinii o latarce szperaczu prosto z Temu. Xing, cing, lin, cing, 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 parararara. Zakupiłem dwie identyczne latarki, ponieważ było założenie, że jeśli świecidełko się sprawdzi, to druga latarka będzie dla kogoś prezentem. I teraz skumajcie, jeśli wiecie, że ktoś nie ma żadnej latarki, to jest to wtedy prezent doskonały i to jest myśl. Ale do rzeczy, obudowa wykonana jest z tworzywa sztucznego, powiedzmy, że nie najgorzej odlana i spasowana. Nie razi na pierwszy rzut oka, ale gdyby się przyjrzeć, to pewne niedoskonałości można dojrzeć. Zaznaczę, że cena za sztukę w chwili zakupu wynosiła prawie trzydzieści osiem złotych. Nie są to wielkie pieniądze, więc na pewne detale można przymrużyć oko i tak zapewne robili Chińczycy podczas kontroli jakości. Póki mowa o obudowie, to prześwit w uchwycie w najszerszym miejscu wynosi osiem i pół centymetra na trzy centymetry, więc moje cztery palce wchodzą z lekkim luzem, bo piąty palec jest w na włączniku, który umiejscowiony jest nad wskaźnikiem naładowania, a wskaźnik naładowania usytuowany jest nad wejściem U S B C, które to schowane jest pod gumową zaślepką. Zaślepka może świadczyć o tym, że latarka jest bryzgoszczelna i jest bryzgoszczelna i tylko tyle. Parametry techniczne mówią, że w bebechach reflektora znajduje się akumulator o pojemności dwa tysiące czterysta miliamperogodzin, zasilanie wejściowe to trzy przecinek siedem wolta i tylko takie informacje zawarte są na opakowaniu. Nie ma nic o diodach i lumenach. Lumeny akurat mnie interesują, a czy jest to dioda Chris, Ri, to mnie to akurat rybka. Rozumiem wydajność i niezawodność konkretnej technologii zawartej w diodzie, no ale mnie jako użytkownika wielu markowych i niemarkowych latarek nigdy nie naszła myśl w trakcie świecenia, że o to jest dioda taka i owaka, a ta jest tania typu na przykład no name. Nigdy nie miałem z żadną diodą problemu w wielu tanich latarkach, a pamiętać także trzeba, że marketing robi robotę i też ma swoją cenę.
Kościelna wieża oddalona jest od latarki sto sześćdziesiąt sześć metrów i moim zdaniem jest to bardzo dobry wynik i do dwustu metrów poleci bez problemu. Oczywiście im dalej, tym średnica zwiększa swoje pole, więc szperacz na bliski dystans w otwartej przestrzeni nie sprawdzi się na pewno. Jest od tego boczne światło C O B, Chip on Board, czyli zalanie diod na jednej płytce, aby uzyskać dużą powierzchnię świecącą i to jest światło właśnie na dystans do dziesięciu metrów, które w tej latarce daje moc. Reflektor ma trzy tryby: mocny, słaby stroboskop, boczne światło tylko jeden tryb i nie widzę sensu na inną konfigurację, ta, która jest, wystarczy. Na uwagę zasługuje fakt, że im mniej energii w baterii, tym światło przygasa. Nie ma opcji, że zgaśnie w najważniejszym momencie życia. Ładowanie latarki trwa bardzo długo, żeby uzyskać na wskaźniku cztery niebieskie diody, a co u mnie znaczy długo? Ano trzy godziny. Co do panelu słonecznego, he. Kierując panel w stronę światła, na przykład wschodzącego słońca, faktycznie diody informują, że włączył się proces ładowania. Jeśli zatem ładowanie sieci trwa trzy godziny, to z takiego panelu tydzień pełnego słońca. Nierealne. Czy to dobra latarka? Tak, dobra, bo za takie pieniądze można mieć konkretną latarkę do piwnicy, na wieczorny spacer lub na sytuacje kryzysowe do domu. Nie jest to latarka, gdzie liczy się minimalny gabaryt, nie jest to latarka bushcraftowa, aczkolwiek na biwak czemu nie. Tutaj dowolność wykorzystania zależy od wyobraźni. W dniu montowania tego filmu widziałem na Temu, że można ją kupić za trzydzieści jeden złotych, więc cena naprawdę zacna. Nie reklamuję Temu, ani nie mam żadnych profitów z prezentowania tej latarki, więc nie podlinkuję sklepu. Można ją wyszukać po frazach latarka szperacz, ultra jasna latarka czy mocna latarka. Jeśli macie pytanie to, czy pytania, to śmiało w sekcji komentarzy. To tyle, do następnego. Hej!